Witam w kolejnym odcinku EnduroKris cztery jeden. Husqvarna już po modyfikacjach. Wpadło parę nowych gratów. Założony został układ F M F-a, dyfuzor F M F, końcowy wydech F M F, Power Core dwa jeden, osłona tylnej tarczy Husqvarna, osłona dyfuzora Artafon. Co jeszcze ciekawego? No, kompletne osłony pod silnik, osłony dekli, osłony tylnego wahacza. Praktycznie większość z firmy Acerbis. Osłona taka gumowa wydechu. Dołożone zostały handbary, no przydaje się to w terenie. Jedni jeżdżą bez handbarów, w samych listkach, ale według mnie te handbary coś tam dawają, jakąś ochronę. No, założone zostaje również osłony ochraniające golenie przednie zawieszenia. Akurat to jest z firmy Polisport. Według mnie lepsze jak Acerbisa, ponieważ zasłaniają zacisk hamulca. I co jeszcze? No, paski do wyciągania Blackbearda. No i to tak chyba by było z grubsza. No. Jutro w końcu chyba wyjazd, pierwszy w teren. Śledzić, obserwować, dodawanie filmików i lajkować. Pozdrawiam, nara.